Siemaneczko moi drodzy, ja jestem Anyrd i to jest soloq. Patrzcie, co się teraz dzieje. Po tym jak sobie nie trafiłem w głupi przycisk zatwierdź, to trafiłem po raz drugi, przy drugiej próbie i mamy to.
Wiesz, że mnie pragniesz.
Lecimy Evelinką na soloq, moi drodzy, też się cieszę, że w końcu uda mi się zagrać, nagrać to i wrzucić. Więc trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodoba. Tutaj widzicie runy, a my słyszymy się w samej grze. Tutaj, moi drodzy, jeszcze tak na szybko pokażę wam, jak wygląda maestria. Możecie sobie zatrzymać film, a my będziemy zaczynać. No i co, spróbujemy invade'a. Standardowo chyba już, co? Ale ja lubię. Ja lubię invade'y. No i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Może teraz zrobię cięcie i następną sceną, jaka będzie, to pierwsza minuta Anyrd Dead. Tak, tak standardowo to by było nawet całkiem dobre na wielki powrót Ewelinki. Ale proszę was, nie zniechęcajcie się, jeżeli ta gra mi nie wyjdzie. Ja sam muszę jeszcze do formy wrócić. A z pewnością coś tam mogłem ją potracić.
Tęsknią. trzydzieści sekund do pojawienia się.
Chociaż może i w drugą stronę to zadziała, może przerwa yy, pomoże mi mniej się tiltować, mniej mm, tak jakby wiecie, na siłę przejść do przodu, bo ja parłem na siłę do przodu, żeby jak najszybciej wbić rangę i tak dalej. Być może taka przerwa, spokojne podejście zimne pozwoli mi tutaj e, kierować jeszcze bardziej giereczki, ale zobaczymy, czas pokaże.
Kogo mam zabić, żeby rozpocząć kolejną wojnę mroczną?
No a my skupmy się na grze. Mamy Renektona, który sobie obojętnie przeszedł, poszedł.
Pojawiły się stwory.
No i tak, gramy na Warwicka, tak? Warwick, W W, czy jak zwał, jak tak zwał. No, mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie się, czy chcą zatopić zęby w szyi twojej.
Jak zresztą prawie zawsze. Jak prawie zawsze, bo powiedzmy, jak są trzy postaci, na które bardzo lubię grać, to też są trzy postaci, na które nie lubię, nie lubię grać. No to wiadomo, że do dżungli zostaje jeszcze z dziewięćdziesiąt procent pików, dlatego jak w większości gier zależy głównie od tego, jak pójdzie nam gra. I powiem wam tak, branie tutaj wilków jest głupim pomysłem.
Już
Też tak myślę. Panie Warwick. Pan W W mi tutaj szybko uświadomił, że to będzie głupi pomysł. Zobaczymy, czy nas za to nie ukara. Ej.
ich wzrok jest dla mnie niczym jednoręki.
<laughs> O kurde. Wiecie, co się stanęło?
Zobaczyłem na minimapie, że coś się zbliża do Gnara, przestraszyłem się, że to Warwick, a to przecież byłem ja. <laughs> Tak. Stylowy Anyrd, z pewnością lepiej będę grać, a tak serio to spróbujemy oczywiście. Na początek farma. Bardzo ważna. Tutaj użyję sobie obie miksturki naraz, ponieważ jeżeli Warwick miałby się zdecydować na przyjście tutaj, inaczej, jeżeli się zdecyduje na invade, to raczej by zinvadował właśnie Reda. Tutaj czekałem troszkę, aj, niepotrzebnie w wizję wszedłem, ale dobra.
Zawsze
Warwick mi tutaj zabrał niestety również kampa jednego. Znaczy kampa jednego, w sumie potworka, ale tego oczywiście najwięcej wartego. Dobra, jeden za jeden. Chociaż z drugiej strony LeBlanca zdążyła zabić Azira, więc nawet dwa za jeden.
Daj mi ujrzeć siebie.
Może mogłem jakoś z flashem uratować tą LeBlankę, wiecie o co chodzi, flashnąć. E, tak, żeby ten W W zaatakował mnie, nie ją. Ale to było takie, wiecie, albo się uda, albo się nie uda. Wolę jednak na spokojnie zrobić sobie krabika. Ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie pokazałem wam, jak umieram w pierwszej minucie. To się liczy.
Ja tylko szukam kogoś dla siebie.
Nie wiem, czy nie lepszym pomysłem było, yy, byłby invade. Być może i by był lepszym pomysłem, no ale niestety. O cholera jasna. Nie do końca tak to chciałem zrobić, bo puściłem kół w blue. No ale dobra, nie będziemy narzekać, zrobimy sobie tutaj tą żabkę i tak czas mamy całkiem solidny. Kupujemy oczywiście itemy standardowo i lecimy.
Nigdy tak naprawdę nikogo nie poznasz, dopóki nie umrzesz.
Lecimy zobaczyć, czy jest szansa na to, że krabik stoi. Szansa jest taka, jeżeli Warwick podszedł na swoją dolną dżunglę i jakoś się tam zasiedział. O, właśnie w ten sposób. Bardzo słaby gank, kiedy jego drużyna praktycznie mm, była zmuszona się wycofać, to on się wbił, więc chyba powinien...
Im większe ich szczęście, tym głębszy będzie ból.
A jednak nie. Jednak nie ma. Ten Warwick się mm, prawdopodobnie cofnie. Jest szansa, że na szybko tutaj z tym mógłbym mu coś ukraść. Tak jak on mi.
Wizję sobie zostawimy tutaj. Nie wiem, czy ten jeden wilczek się dopali. Dopaliły się oba wilki. Niech będzie. Mam flesza dostępnego, mam wizję oraz dużo wolnego czasu. Znaczy, no może nie tak dużo wolnego czasu, ale tylko jeden z moich kampów stoi i reszta się będzie dopiero respić. Więc myślę, że mogę sobie tutaj jak najbardziej pozwolić na to, żeby mu dwa kampy ukraść. On będzie przez to do tyłu, moi drodzy.
Zamień ten uśmiech w grymas.
Mm, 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 mm. Moi drodzy, jeszcze jedna taka kwestia mi się przypomniała. Jeżeli, ym, jeżeli co ja mówię, nie jestem pewny, czy ja ten odcinek wrzucę w, w całości, czy ja go jednak zmontuję, coś tam poucinam. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jakie byście teraz woleli, takie niecięte, czy może cięte bardziej. Wiecie, na czym to polega. Yy, jakby były cięte, to tylko takie jakieś tam akcje, jakieś zdarzenia. To wiem, że dla niektórych ciekawe jest oglądanie całej gry, bo inaczej tak jakby nie mogą się wczuć w sytuację. Dla niektórych to jest po prostu nudne, woleliby całe akcje. Możecie się podzielić w komentarzu swoją opinią na ten temat. A ja sobie tutaj zabiję wilczki, zabiję brutalnie, wbiję sobie szósty poziom doświadczenia, co oczywiście zapewni mi co? Napiszcie mi w komentarzu, co zapewni mi szósty poziom doświadczenia. Jeżeli napiszecie to, o czym pomyślałem, odpowiedź jest bardzo prosta, to ta osoba dostanie kulę. <laughs> Kurczę, to moja kreatywność jest powalająca, prawda? U, to było ryzykowne. U, to było w ostatniej chwili zagranie. W ostatniej chwili puszczona R K, ale się udało. Jeee, cieszymy się. Jakieś brawa tutaj dla mnie czy coś. Nie no, bardzo fajnie. Te dwa kile na pewno się przydadzą. Smoczek jest dostępny. Jak mój botlane zechciał ze mną smoka zrobić, ze względu na to, że smok jest aktualnie darmowy, to by było genialnie.
Nie łamie.
Ja nie mam flesza. Oni mogą mieć tutaj wizję. Mój botlane nie chce zejść. To jest bardzo nieprzyjemne.
Dobra. Mimo wszystko się udało. My się wycofamy, cofniemy się do bazy, mamy dużo złota. Ten smok taki ryzyko delikatne, ale się udało i z pewnością się przyda, to wam mogę zagwarantować, moi drodzy. Uuu. Uhuhu. Poczekamy sobie w takim wypadku. Tutaj puszczona R K w stronę Azira.
Wystarczała.
Ciekawe, czy trafi. Trafiła, proszę bardzo. Uuu, Warwick tutaj na topie się skrada. Ja się zapatrzyłem na akcję. Nam idzie dobra akcja, trzeba przyznać. Niepotrzebnie stworzyłem sobie yy, moją roślinkę, ale w sumie nie ma to żadnego znaczenia większego. Zrobimy sobie reda i zobaczymy, co dalej. Moje kampy się już respią. I to jest coś, co sprawia, że chciałbym się zająć dżunglą. Ale zobaczymy, bo być może pójdziemy na topa po tych kamieniach. Dobra, kamienie zrobione. A my próbujemy, próbujemy. Tutaj miksturkę użyję, no bo czemu by nie? Dobra, bez największego problemu. Bez najmniejszego problemu raczej. O! Dobra, mamy zauroczonego Warwicka, który został zmuszony do flesza, a ja z kolei zostałem zmuszony do erki. Dobra. Kolejna erka tutaj zagrana od Azira, Warwick nawet nie podszedł, bardzo fajnie. I jeszcze botlane tutaj wygrał, moi drodzy. To nie miał być taki, wiecie, to liczyłem bardziej na wyrównaną grę, żeby też coś pokazać, ale któż wie, to my jesteśmy nafidowani najbardziej. I kto wie, czy przeciwnicy się nie odrobią. Jest dopiero dziesiąta minuta. Dobra, zrobimy sobie blue, zrobimy sobie żabkę. Taki jest wstępny plan. No i zobaczymy, co dalej.
Gdyby nie istniał.
Oj, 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 ale zepsułem. O, w ogóle co ja robię? <laughs> Ja nie mogę się z nim bić, bo ja to na sto procent przegram.
To nawet nie, że może bym przegrał, to na sto procent to by była porażka. Ja tutaj próbowałem coś zrobić, sam nie wiem co do końca. Ale dobra. Możemy kupić dwa fajne itemki. Zróbmy to oczywiście jeszcze wardzik do tego.
Sens życia.
I lecimy dalej. Aj, mogłem zmienić
Życia.
na y, czerwonego warda, ale już trudno. Moje kampy zaczną się, moi drodzy, respić na topie. Też jest szansa, że Warwick, czy tam Warwick, czy jak tam kto lubi, pokusi się, żeby tutaj na topa przyjść. Więc ja również to zrobię.
Nienawiść?
Dobra.
Namiętne szepty w ciemności.
No, Red wstaje, Red wstaje, ale ja tutaj na razie zająłbym się swoimi kragami.
Wystarczała tylko
No i tak, moje raptorki zrespią się, ale dopiero gdzieś za jakieś dwadzieścia sekund, tak bym obstawiał. Bo nie wiem dokładnie, więc pójdziemy tutaj. U, alterka. Troszkę bez sensu. Te wejście od LeBlanki też troszkę takie dziwne. Nie powinno czegoś takiego być.
Kochają mnie za to, kim naprawdę jestem. Tak jest, skarbie.
Dobra, on będzie martwy. Chyba że to bardzo zepsuje. O, matko kochana, właśnie w ten sposób. Właśnie w ten sposób. To miałem na myśli, mówiąc bardzo zepsuję. Mogłem Erkę do tyłu zagrać, zepsułem. Ale dobra, udało się. On tutaj strollował, powinien zdecydowanie biec do tyłu. Yy, smoczek, smoczek, moi drodzy.
Dotykaj.
Dobra, tutaj o Taśki nie mam co oczekiwać pomocy.
Wszyscy moi byli nie żyją. O, samotność?
Tutaj nie chciałem tracić tego, mm, tego, tego, no oczywiście smite'a.
Noc jest mym całym. Rozluźnij się.
W ogóle mamy... Ja nie zauważyłem tego, jaki mamy ciekawy duo botlane, kurczę, Caitlyn i Aśka. Aśka oczywiście bardzo fajna R K, więc jako tako jeszcze jestem w stanie to zrozumieć. Poza tym wiecie, ja się nie czepiam ludzi, czym grają, dopóki tej gry nie trolują. Jeżeli ktoś chce iść, nie wiem, Renektonem na dżunglę, ale sobie radzi tym Renektonem na dżunglę, czy Swainem na supporta, to już szybsze porównanie, bo szybciej się bierzesz Swaina na supporta, to okej, ja to jestem w stanie zrozumieć. Być może też dlatego, że sam gram właśnie Swainem na supporcie często. Dobra. Czy ja jestem w stanie coś zrobić temu Renektonowi? Ja mam bardzo dużo golda i dużo golda jestem warty. Z charmem podjąłbym się walki, bez nie. No i super, udało się wyczekać na ten charm. No i cofnijmy się w takim razie. Uuu, G G, moi drodzy. Ej, nie wiem, czy to wrzucać, bo ta gra jest dość taka... To nie tak miało być, moi drodzy. Jest późna godzina, ja też dużo przygotowywania miałem do tego nagrywania, więc tak głupio by mi było teraz zacząć od nowa. No ale z drugiej strony, kurczę, nie wiem, czy to jeszcze wrzucę, jeżeli to widzicie, to oczywiście znaczy, że to wrzuciłem. Eee, a może nagram jeszcze coś, może mi jakiś pomysł podrzucicie. Na początek tutaj, moi drodzy, honorek dla Gnara. Chociaż tutaj każdemu z mojej drużyny bym dał. Tak, moja ranga jest tragiczna, moi drodzy, ale przez tyle czasu nie grania troszkę się, że tak powiem, hmm, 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 zapuściłem z rangą, o, <laughs> może tak to nazwę. Zobaczymy sobie jeszcze damage, statystyki. No ja mogę być zadowolony z tej gry, to na pewno. A ze statystyk, no nie miałem najwyższego damage'u, ale piętnasta minuta, moi drodzy. piętnasta minuta. No nic, będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że odcineczek krótki, bo krótki, chyba nie będę go montował, wam się spodobał. No i do usłyszenia, mam nadzieję już niedługo. Trzymajcie się, cześć!